Siema, ja jestem Koza, to jest kanał Koza Stream, a to kolejny odcinek symulowanej kariery Werderem. Bardzo mi miło, słuchajcie, że was widzę. Jak słyszycie, cały czas jestem trochę chory, ale to nie powstrzyma mnie przed tym, żeby odcinki na tym kanale pojawiały się codziennie o 6 rano, tak więc <clears throat> mam nadzieję, że to doceniacie. Jeżeli tak, to łapka w górę. Zapraszam koniecznie do subskrypcji tego kanału, bo mimo, że pojawiają się to materiały regularnie, wiem, że dużo z Was je ogląda po statystykach, a nie subskrybuje, to po prostu taka subskrypcja nawet nie musi Wam o tym przypominać, ale jest dla mnie wyrazem wsparcia, jest mi miło. Zresztą tak samo jak miło mi jest codziennie, że Was tutaj widzę. Słuchajcie, tradycyjne pytanie do Was jest jedno, jest proste. Skoro ja jestem przeziębiony, ciekawy jestem, kto jest przeziębiony oglądając ten film, więc piszcie, czy jesteście przeziębieni, czy też nie. Wiem, mało kreatywne pytanie, ale słuchajcie, to już jest kilkadziesiąt odcinków, jeżeli może nie nawet powyżej 100, które nagraliśmy w tym roku. <clears throat> Od jakiegoś czasu zadaję Wam te pytania codziennie, już powoli się wyprztykuję z pytań, więc jest naprawdę ciężko. Na pewno łatwo będzie z transferami, słuchajcie, bo mocno mi tutaj pomogliście, jeśli chodzi o wasze wsparcie właśnie w tym temacie. Mam paru zawodników, którymi się zainteresujemy. Nie mówię, że wszystkich dzisiaj ściągniemy, chociaż odblokowały nam się oczywiście fundusze transferowe, no bo jak widzicie tutaj ten zysk jest naprawdę spory. A już nie wiąże nas tutaj zarząd, ale jakby będę starał się, żebyśmy oczywiście całego hajsu tutaj nie wyrzucili. Jedna rzecz, bo tutaj pisaliście mi, że nie wiem, co to znaczy zysk. Zdaję sobie sprawę, że zysk oznacza, zdaję sobie, słuchajcie, sprawę, że zysk oznacza tą strzałeczkę w górę, ale z drugiej strony to, co było napisane na początku, przynajmniej tak jak mi się teraz wydaje, to było zestawienie naszego obecnego bilansu z tym, co mieliśmy, jeśli chodzi o finanse, i wydaje mi się, że jakby tam było, że mamy mieć po zakończeniu okienka transferowego w budżecie 30 milionów. Tak mi się wydaje, że było napisane. Jeżeli nie, jak gdyby ja z tą myślą szedłem, nie z tą, że tutaj nie mam napisanego zysku, bo to rozumiem, że jest napisane. Więc jeżeli ja myślałem źle, to po prostu was przepraszam, mieliście rację. Jeżeli wy myśleliście źle, no to ja miałem rację. No i tyle. Jakby żadnych konsekwencji nie będziemy względem siebie wyciągali, mam nadzieję. Słuchajcie, to co ważne teraz, to są zawodnicy, których chcielibyśmy do siebie pozyskać, zawodnicy, których może także chcielibyśmy sprzedać. Pierwszym piłkarzem, troszkę naturalnym, którego tutaj proponujecie, no i który muszę powiedzieć, że naprawdę bardzo mi się podoba i o którym ja myślałem bardzo długo już, jest oczywiście najbardziej naturalny transfer dla nas, czyli oczywiście zakup Pulisicza, no bo to jest jednak piłkarz, który do nas pasuje fantastycznie, no i jest to zawodnik dla nas idealny, jakby patrząc na to, jak budujemy ten zespół. Aczkolwiek nie ukrywam, Amerykanina w tym sezonie raczej nie ściągniemy. Wydaje mi się, że to jest transfer, który zrobimy trochę na takiej zasadzie, jak zrobiła go Chelsea w rzeczywistości, a mianowicie słucham, o co chodzi? Myślałem, że śpisz. Sekundę.
O Jezus. A ty kogo byś kupił, co? Kogo byś kupił? Jak widzicie, nie jest to obecnie najbardziej obudzony pies. Spróbujemy bez cięcia. Zwykle normalnie bym go wyniósł, ale ostatnio mamy taktykę, że śpi sobie tutaj u mnie. Może się uda. Siedź. Dobrze. Więc możemy wrócić do odcinka. <clears throat> Więc tak jak mówiłem, chciałbym zrobić to troszeczkę tak, jak zrobiła to Chelsea w rzeczywistości, a mianowicie Pulisic został kupiony w trakcie sezonu, już wiedział, że odejdzie z Bundesligi. Tutaj będzie wiedział on... No nie, przepraszam. A już myślałem, że uda nam się nagrać z asystentem, ale kiedyś przyjdzie taki dzień, że będzie tutaj z nami sobie grzecznie siedział. A wracając do Pulisicza, kiedy tylko sprzedamy Pawlenkę, po styczniu kupimy Pulisicza jakby, żeby te pieniądze od razu sobie przetransferować. No i prawdopodobnie także po sezonie będziemy musieli znaleźć zastępstwo dla Rashicy, ponieważ to jest zawodnik, który od nas raczej odejdzie, jakby on jest za dobry, on już przerósł ten klub, nie ma co się oszukiwać, możemy mieć aspiracje. Ale jeżeli dostaniemy za niego jakąś naprawdę fajną ofertę transferową, to będzie trzeba ją zaakceptować. No gościu jest teraz liderem strzelców, jest naprawdę niesamowity. Tak więc Pulisic jest u nas na liście, ale to jest zawodnik, po którego zgłaszać będziemy się dopiero w przyszłości. Kolejny za to piłkarz, który naprawdę bardzo mi się tutaj podoba jako propozycja, jest to Tyler Adams. Myślałem, że to się pisze stanowczo inaczej. Znaczy nie chodzi mi o nazwisko, tylko o imię. Dobra, tak czy siak, zawodnik Lipska jest dobrą inwestycją w przyszłość, no i jest tym, czego my oczekujemy, czyli Amerykaninem. I bardzo jest prawdopodobne to, że już w tym sezonie będziemy chcieli go kupić z tego powodu, że jak widzicie, może on także grać prawą obronę, więc jest to dodatek do naszej rotacji i jako styczniowy zakup wydaje mi się być naprawdę bardzo przydatny. Kolejny gracz, który jest także przez Was wymieniany, jest to piłkarz, który bardzo mi także przypadł do gustu, a mianowicie chodzi o Denisa Zakarię. Co prawda nie... Oj, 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 no to nie, Denisa Zakarii w takim razie nie możemy kupić, przynajmniej na razie. I jest jeszcze jeden zawodnik, który moim zdaniem może być bardzo ciekawy. To jest propozycja, która się pojawiała parę razy, tylko czy to się tak pisze? Tak jest. Chodzi o tego prawego obrońcę. Ktoś wymieniał w komentarzach, że jest to piłkarz, który może grać na paru pozycjach. I to jest propozycja, która no, jak zwykle bardzo mi się podoba. Znowuż jest to prawy obrońca, ale jak widzicie może grać także lewą obronę, może grać LP, więc naprawdę tych dwóch panów, gdybyśmy ściągnęli, byłaby to bardzo fajna sprawa. W dodatku chciałbym jakiegoś środkowego obrońcę na teraz. No i warto by było moim zdaniem pomyśleć o graczach na przyszłość. Jednym z takich piłkarzy, znaczy na przyszłość, czyli że na przyszły sezon, bo broń Boże Bellarabi nie jest tutaj rozwiązaniem przyszłościowym, ale na pewno jest to gracz, który mógłby nam się tutaj bardzo dobrze przydać do poszerzenia naszej kadry w przyszłym roku. <clears throat> Doświadczony piłkarz w Bundeslidze i wydaje mi się, że moglibyśmy tutaj ponegocjować, jeśli chodzi o niego.
Tylko oczywiście tutaj ta stawka stanowczo mi się nie podoba. Chciałbym zaproponować mu na razie 66. Jeżeli przyjdzie za te pieniądze, to będzie naprawdę bardzo fajna sprawa. Zobaczymy, czy to się uda. No i to, co jest istotne, cały czas powinniśmy myśleć o środkowym obrońcy. Nie ukrywam, wypożyczenie Shkodrana Mustafiego byłoby dla nas absolutnie idealne, albo na przykład Tomoriego, ale jak widzicie, ani Chelsea, ani Arsenal nie chcą myśleć o czymś takim. Oczywiście ten piłkarz wygląda fantastycznie, ale Maximilian Weber jest piłkarzem, w którego znowuż trzeba by było troszeczkę poinwestować, więc nie jestem przekonany, czy zawodnik Lipska mnie tutaj interesuje. No i oczywiście mamy tutaj cały czas tego Brooksa, nad którym się zastanawiamy, tylko nie, no nie ma co się zastanawiać, jak go chciałem kupić, to go kupię. Wydaje mi się, że to jest dobry transfer, mamy na to pieniądze, na spokojnie możemy go kupić. No i on wyprze też tych wypożyczonych naszych piłkarzy. Tutaj dosyć mamy tą szeroką kadrę, ja zdaję sobie sprawę, ale pamiętajcie o jednej rzeczy. Piłkarze, których mamy w tym zespole, w większości, jeśli chodzi o defensywę, to są zawodnicy wypożyczeni. Tak więc tutaj jest to spory problem. Brooks spełnia nasze wymagania pod kątem tego, że jest oczywiście Amerykaninem, ale przede wszystkim jest to gracz, który doskonale zna Bundesligę, więc tutaj naprawdę mamy do czynienia z kimś, kto fenomenalnie wpisuje się w wizję tego naszego zespołu. Spokojnie negocjujmy sobie tutaj naprawdę 17 milionów ponad za tego zawodnika. W moim odczuciu jest to naprawdę bardzo dobra opcja. Zlecimy tutaj negocjacje, zobaczymy, co będzie w stanie komputer nam tutaj z nim wyszarpać. Jeżeli nie, to my sami przejdziemy do tego zawodnika. To, co jeszcze jest istotne, bo chciałbym zobaczyć jedną rzecz, żebym za bardzo nie odbiegał tymi finansami od tego, jaką mamy politykę transferową, znaczy finansową. Oczywiście tylko Rashica nas tu interesuje jako nasz piłkarz. <clears throat> Dalej mamy zawodników nie swoich, no i dopiero jest Graniczaka, więc dobrze negocjujemy, czyli około 40-50 tysięcy to są kontrakty, które powinny nas interesować. No dobra, tak więc słuchajcie, jesteśmy gotowi na to, żeby przejść troszeczkę dalej, żeby zobaczyć, jak to wszystko powinno dalej wyglądać. Jest jeszcze jeden zawodnik, po którego ja bardzo chętnie bym się zgłosił. Ktoś, kogo ja podziwiam w rzeczywistości, więc zaraz, zaraz będziemy szukali tego pana, tylko zastanawiam się nad Bellarabim. Ważny zawodnik, ale z drugiej strony, słuchajcie, jeżeli my go podpiszemy teraz i nawet się z nami pokłóci, to uważam, że to jest dobra oferta. Nie mamy klauzuli odstępnego, nie ma żadnych bonusów. 54 tysiące to jest dobra tygodniówka za gościa znającego Bundesligę. Uważam, że to jest naprawdę fajny, transfer. Zobaczymy, jak będzie wyglądało to z Brooksem. No ale to, co dla mnie jest w tym momencie najistotniejsze, to chciałbym zobaczyć jeszcze jednego piłkarza. W moim odczuciu jest to absolutne objawienie Ligi Angielskiej, ale jest to zawodnik, który w przeszłości grał w Bundeslidze, z tego co mi się wydaje, a nie powinienem się tutaj mylić w tym przypadku, czyli Çağlar Söyüncü, czy jak go się wymawia, nie mam pojęcia, wiem jedno, gościu ma taką umiejętność wyprowadzenia piłki z bronionej strefy, no że jest to naprawdę niebywałe. Ja go sobie tutaj chociaż dam do prześledzenia, bo już w tym sezonie nie wydaje mi się, żebyśmy go potrzebowali, ale na przyszły, czyli na zakup może w ciągu sezonu, byłoby to fajnym pomysłem. Mamy akceptację kontraktu od Brooksa, 3 lata, ważny zawodnik, niezbyt wysoka pensja. <coughs> Słuchajcie, naprawdę uważam, że lepiej dla nas nie mogło się to poukładać, dlatego też akceptujemy to. No i powraca on do Bundesligi, bardzo przydatny dla nas zawodnik, słuchajcie. Ten blok defensywny w takim razie staje się coraz mocniejszy, coraz solidniejszy. To co fajne, jesteśmy w stanie się teraz rzeczywiście powzmacniać, bo oczywiście mamy teraz, jak widzicie, przerwę zimową. No i mamy ofertę za Rashicę. I powiem szczerze, to jest bardzo fajny pieniądz, ale nie będę ukrywał, jeżeli my go mamy sprzedać w styczniu, ja chcę za niego powyżej 100 milionów. Bo to jest nasz bilet. Ten gościu obecnie jest naszym biletem do tego, żebyśmy zagrali w Europie. Więc ja go sprzedam w wakacje. Ja jestem przekonany, że on od nas odejdzie w wakacje, że możemy to zrobić. Ale w tym momencie ja nie chcę się go pozbywać, bo zwyczajnie, jak widzicie, on ciągnie ten nasz zespół w ofensywie, a ściągnięcie zastępstwa nie byłoby do końca takie proste. Tomori dostaje ofertę z Fiorentiny, ale nas on nie interesuje, a my dostajemy kolejną ofertę za Szmyta. I to jest kolejny zawodnik, nad którym powinienem się zastanowić. No i umówmy się, bądźmy ze sobą szczerzy. W tym momencie nie ma dla niego miejsca w tym zespole, ale ja nie mam zamiaru się z nim rozstawać, więc zrobię to, co proponowaliście wy, a mianowicie zgodzę się na wypożyczenie tego zawodnika, tak więc Szmyt spokojnie może w takim razie poszukać miejsca na krótki czas. Powróci do nas oczywiście po tym sezonie, a my będziemy mogli skupiać się na rozwijaniu innych piłkarzy w tym czasie. Między innymi chciałbym tego Pomykala rozwijać troszkę bardziej. On wskoczy za miejsce Plogmana prawdopodobnie i Kambanigę wyróżniliście w komentarzach jako tego, który ma złe treningi, dlatego tym także się zajmę. A za wspomnianego wcześniej drugiego bramkarza dostaliśmy właśnie ofertę. Jest to oferta zaskakująca, ale oferta, którą ja chętnie jestem w stanie, słuchajcie, zaakceptować. Jedyne, co mnie tu interesuje, to krótkie wypożyczenie, bo no teraz naszym drugim golkiperem i tak jest Nybel, więc trzeciego tak naprawdę w tym momencie nie potrzebujemy, a jeżeli miałby być taki dramat, żebyśmy potrzebowali, to zwyczajnie gościa będziemy w stanie, słuchajcie, wrócić z wypożyczenia i nie ma najmniejszego problemu, a jakby zwalnia nam tu sloty treningowe, tam jest szansa, że on się rozwinie i wydaje mi się, że i tak jako drugi bramkarz na razie on wygląda nieźle, w przyszłości drugi bramkarz. Dogadane są warunki wypożyczenia w takim razie do Turcji. <clears throat> Jestem w stanie się zgodzić, oni tam mają Kariusa, z którego mogą być niezadowoleni, nie wiedzieć czemu, więc słuchajcie, ja się zgadzam, już nawet nie wchodzę tam w finanse. Odrzucamy tę ofertę z Udine, A tu zobaczcie, że naprawdę ciekawie wyglądają te negocjacje dotyczące Rashicy. No i niewykluczone, że zawodnik pochodzący z Kosowa opuści nasz zespół jeszcze w styczniu, no co może być drobnym problemem, bo nie wiem, czy wtedy chciałbym łatać tę pozycję 1 do 1 od razu natychmiastowym transferem, czyli powrotem Pulisicza, nie oszukujmy się, czy jak chciałbym to rozwiązać. W dodatku problem jest taki, że tak naprawdę transfer tego piłkarza nie oznacza dla nas utraty skrzydłowego, bo mimo że on tutaj jest skrzydłowym, no to jakby tak naprawdę większość sezonu i większość tych bramek zdobywał jako podstawowy napastnik i to będzie problem. Tu musimy się naprawdę zastanowić, jeżeli on odejdzie. <clears throat> I fajnie, że jeżeli ma odejść, żebyśmy dowiedzieli się o tym jak najwcześniej. Rozmowy spełzły na niczym, tak więc słuchajcie, tam poszło o parę milionów, ale ja powiedziałem, ja muszę mieć 100 milionów za niego w styczniu, innej opcji nie przewiduję i nie sprzedam tego gościa, Dawida absolutnie nie sprzedajemy, słuchajcie, tutaj nie ma takiej możliwości. Wiem, że odrzuciłem gigantyczną ofertę, ale wydaje mi się, słuchajcie, że w ciągu sezonu jeszcze parę ofert za Rashicę spłynie, możemy go nawet wystawić na listę transferową i pozbyć się go, żeby odszedł od nas w styczniu, nie będzie problemu, ja go chcę mieć w tym sezonie do końca sezonu, po prostu. To jest dla mnie zbyt istotny zawodnik, żeby się go pozbywać w taki sposób, wiecie, po prostu nara i tyle. Mamy oczywiście zaplanowane jeszcze dwa transfery do dokonania w tym okienku, ale chciałbym lepiej tych zawodników poznać. Jest to dla mnie istotne, żeby tutaj nie kupować kotów w worku. Znaczy i takich raczej kupimy. Bardziej zmierzam do tego, że jest dla mnie istotne to, żebyśmy wiedzieli, za ile powinniśmy ich kupować. Mamy ich wyskautowanych obydwu. No Tyler Adams jest idealnym zawodnikiem tutaj, do tego, czego sobie życzymy. No z Joshem jest troszkę gorzej. Nie jestem przekonany. Nie jestem przekonany z jednego prostego powodu, słuchajcie, bo no czy my chcemy znowu brać gościa, którego będziemy musieli... Wiecie co, przeskautujmy go, bo ma ciekawą klauzulę. Ale czy my chcemy brać gościa, którego znowuż będziemy chcieli zaraz rozwijać i... No nie jestem do końca przekonany, nie jestem do końca przekonany. Ja rozumiem, że on wykazuje wielki potencjał, ale my już naprawdę mamy paru typów do rozwoju, więc nie wiem. Wiem natomiast, że Adamsa na pewno chcemy kupić, dlatego już teraz idziemy i składamy ofertę za tego zawodnika. Gdyby udało nam się spiąć ten transfer poniżej 20 milionów, byłbym zachwycony, ale może być z tym drobny problem. Ale jest to na pewno fajny dodatek do drużyny, który nam troszeczkę uwalnia też Kehrera do środka obrony, więc tych środkowych obrońców będziemy mieli teraz bardzo dużo, aczkolwiek warto pamiętać, że tak naprawdę no, w tym środku obrony będzie problem w przyszłym sezonie, bo aż trzech zawodników odejdzie. Proponujemy na początku jego wartość. Okej, spoko, spoko, rozumiem Lipsk. Nie ma problemu, aczkolwiek tutaj na pewno na takie pieniądze ja zgadzać się nie będę. Znaczy pieniądze były spoko, ale ten procent sprzedaży mi się nie podoba. 19 milionów, słuchajcie, bardzo fajna kwota za gościa już gotowego do tego, żeby grać w podstawowym składzie. Bardzo mi się to podoba. Z samego kontraktu nie chce mi się z zawodnikiem negocjować, więc po prostu zlecamy to. No i w takim razie Wagnoma odpuszczamy. Odpuszczamy na razie, bo No nie jestem przekonany, znaczy to jest fajny gościu do tego składu, który mamy. To jest naprawdę dobry element uzupełniający to wszystko, ale no nie jestem do końca przekonany, czy tak to powinno, <coughs> przepraszam, wyglądać. Mam nadzieję, że ta moja choroba jakoś strasznie nie daje wam się we znaki. Staram się wycinać to, kiedy dmucham nos, więc mam nadzieję, że to nie jest jakiś ogromny problem. A to, co chciałem zrobić w tym momencie, słuchajcie, to złożyć sobie skład na przyszły sezon. Znaczy, zmierzam do tego, chcę w tym momencie zobaczyć, jak miałaby wyglądać nasza jedenastka, gdybyśmy nie używali żadnego wypożyczonego zawodnika, bo to jest bardzo istotne, no bo tutaj odrobinę możemy mieć zakrzywiony obraz. Tak więc z lewej strony będzie Serginho Dest, w środku obrony Schuurs, nie ma problemu, tutaj Brooks, no i na prawej stronie, no właśnie, w tym momencie nie mamy nominalnego prawego obrońcy. Oczywiście zaraz przyjdzie ten Amerykanin, którego będziemy chcieli sobie tutaj wrzucać, ale widzicie, że ta obrona jest troszeczkę tak na słowo honoru, tak więc będziemy musieli naprawdę mocno się nad tym zastanowić. Oczywiście cały czas jest możliwość wykorzystania McKinney'ego jako środkowego obrońcę, Kambanigę podniesienia tutaj na środek pomocy, więc to nie są jakieś straszne problemy, ale cały czas też Bella Ketchup się tutaj szykuje na kolejny sezon, ale no brakuje przede wszystkim tego prawego obrońcy, więc to będzie temat, który powinniśmy ogarnąć. No i zastanawiam się nad tym, kurczę, piłkarzem, którego tutaj mamy znalezionego, ale do końca nie jestem przekonany, czy ja chcę kolejnego zawodnika, którego musielibyśmy tutaj tak mocno rozwijać. Dlatego też wydaje mi się, że prześledzimy sobie, czy zostali dodani, <coughs> przepraszam, jacyś inni zawodnicy tutaj, którym kończą się kontrakty. Jeżeli nie, to tak naprawdę w tym momencie przerzucimy nasze poszukiwania na prawego obrońcę. Jest oczywiście Kevin Malcuit, którym interesuje się Mainz. Jestem bardzo ciekawy, ale Kevin Malcuit jest dużo starszym zawodnikiem niż mi się wydawało, szczerze. No dobra, niech sobie Mainz z nim rozmawia. Ja na pewno chętnie go sobie prześledzę, ale no to ciekawa sprawa. Dobra, tak więc słuchajcie, to co teraz powinniśmy zrobić tak naprawdę, to wziąć te wytyczne i zedytować je naprawdę mocno, a mianowicie nie usuwać od razu, bez przesady, zedytować, a mianowicie chciałbym, żebyśmy poszukali tutaj zawodnika młodego, któremu kończy się kontrakt, znaczy każdego, któremu kończy się kontrakt tak naprawdę. Członek podstawowej jedenastki może być, ale tu mnie interesuje prawy obrońca. No i zobaczymy, kogo komputer nam znajdzie, albo tak naprawdę spróbujmy zrobić nawet nie członek podstawowej jedenastki, a weźmy sobie obiecującego. Zobaczmy, co komputer nam znajdzie. Poszukajmy młodego prawego obrońcy, zobaczymy, jakie będą wyniki tego wyszukiwania. Zwykle obiecujących piłkarzy ja nie szukam, ale może dziś zrobimy ten wyjątek. Ok, Jesteśmy gotowi w takim razie do tego, żeby przystąpić do spotkania z Bayerem. No skład nie będzie tutaj zbytnio zmieniony. Brooks jeszcze nie zadebiutuje, aczkolwiek oczywiście zobaczymy go na ławce rezerwowych. Holding z Schursem będą tutaj zajmowali się środkiem defensywy w takim razie. No i ławka rezerwowych pozostanie bez zmian, chociaż nie, Sargenta chciałbym tutaj dorzucić, więc zrobimy to w ten sposób, ale ogólnie rzecz biorąc, no ta ławka rezerwowych <clears throat> też powinna być dla mnie sygnałem, że jednak przydałoby się tutaj powzmacniać ją odrobinę. Nie wykluczam też wypożyczania trochę zawodników znowu z tych lepszych klubów, z jakichś Manchesterów, City, United i tak dalej, no bo tamta młodzież często jeździ do Niemiec, dla nas jest to także duża oszczędność. Dobra, jesteśmy gotowi na mecz z Bayerem, zobaczymy, jak poradzimy sobie z aptekarzami. Niestety 2-0 przegrywamy, więc jest to bardzo zła informacja i to taka bardzo, bardzo zła informacja, bo wydaje mi się, że to są, no właśnie, bezpośredni nasi konkurenci w tabeli. Oczywiście nie patrzymy na te miejsca na podium, ale fajnie by było to czwarte chociaż dogonić, żeby mieć to bezpieczeństwo. No a tutaj znacząco nam to ta bezpośrednia porażka utrudnia. Fajne jest to, że nasi zawodnicy się rozwijają. Kambanigę muszę tutaj wreszcie zmienić. No i tego Plogmana chciałem wypożyczyć, a jak widzę, no Niemiec jak na razie nigdzie się nie wybiera, więc wiecie co, przyspieszmy troszkę ten proces, jeśli chodzi o niego. Bo tak jak mówię, spokojnie możemy zostać z dwoma bramkarzami, więc zlećmy wypożyczenie, niech on pójdzie sobie na krótkie wypożyczenie, nas to nie zaboli, a chłopak może tylko i wyłącznie na tym <clears throat> skorzystać. Dobra, tak więc czekamy teraz na to, jak wygląda kontrakt Adamsa, czy możemy go zaakceptować, czy też nie. Dostajemy ofertę za Davida, ale słuchajcie, ja nie mam zamiaru go w ogóle sprzedawać, więc zupełnie mnie to nie interesuje w tym momencie, żebyśmy się go pozbywali. Jakby to jest gościu, który jest podstawą tej drużyny na najbliższe lata. Ważnym zawodnikiem chce być Adams. Bardzo fajny kontrakt, słuchajcie, tylko 4 lata. Okej, zgadzam się na to, zgadzam się na to. Ten ważny zawodnik może być odrobinę problemem, ale z drugiej strony jak szybko wbije 80, no to mamy prawego obrońca, w zasadzie prawego wahadłowego i to rozwiązuje mocno nasz problem. No nic, teraz czekamy na mecz z Augsburgiem, który miejmy nadzieję będzie takim pozytywną możliwością odbicia się. Bardzo fajna propozycja wypożyczenia, jedyne co to oczywiście nas interesuje tutaj krótkie wypożyczenie. Ja w wakacje chcę mieć już wszystkich zawodników u siebie, nie mam zamiaru się tutaj bujać i czekać na niego rok. Chciałbym, żebyśmy zrobili naprawdę solidny remanent tego, co posiadamy w klubie w wakacje, tak jak mówię, to jest dla mnie istotne. Dobra, mamy końcowe raporty. Dogadane wypożyczenie Szmyta jest, więc zaakceptujmy je. Plogmana mam wrażenie, że ja akceptowałem, więc albo ja coś zrąbałem, albo po prostu on nie chciał jechać do Turcji. A tu mamy jeszcze dwóch zawodników wyskautowanych. Tego pana znamy już dobrze, okej.
A ja coś czuję, że możemy mieć, słuchajcie... Ja coś czuję, że tutaj możemy mieć nowego Łukasza Piszczka do ściągnięcia. Jestem ciekawy, czy już teraz możemy zaproponować kupno pana Celebana. Niestety, nie możemy, nie możemy, ale to jest, słuchajcie, nowy Łukasz Piszczek. Wygląda co prawda odrobinę jak Zanetti, szczerze. Bardzo ciekawy regen, bardzo szczegółowy, przyznam szczerze. No nie wykluczam, słuchajcie, nie wykluczam ściągnięcia tego zawodnika. Na przyszły sezon, tak jak mówię, zastanawiam się jeszcze nad Çağlarem Söyüncü, który wygląda bardzo przyzwoicie, aczkolwiek, no nie wiem, jeszcze będziemy się nad tym wszystkim zastanawiali. Jak na razie interesuje mnie w tym momencie, słuchajcie, nasz... Kto nas interesuje teraz? Bo zgubiłem odrobinę wątek. No na razie nas nie interesuje nikt, no bo Adams jest ściągnięty. <clears throat> Więc prawa obrona w zasadzie jest tutaj ogarnięta. No i dobrze, Luis Suarez w Arsenalu. No to są rzeczy, których nikt by się nie spodziewał. Dostajemy wypożyczenie Plogmana z West Hamu. Bardzo fajnie, ja się oczywiście na to zgodzę, ale tutaj interesuje mnie tylko i wyłącznie krótkie wypożyczenie w tym przypadku. No i podoba mi się to. Tak więc słuchajcie, bardzo dobrze przepracowane okienko transferowe w moim odczuciu, ponieważ skład na teraz wygląda już naprawdę fajnie. Tutaj chcę zobaczyć Brooksa tym razem, Kerrera i damy zadebiutować od razu Adamsowi, bo czemu nie? Serginho Dest, ty gra jako lewy obrońca, tu gramy jako CPS. McKinney z Shaką, ale tutaj zrobimy drobną zmianę, bo chciałbym zobaczyć Sargenta albo nie, Fukurawę chcę zobaczyć tutaj, więc skład prezentuje się już naprawdę coraz lepiej. No i teraz to, co jest najważniejsze, to żeby tych, których możemy w tym sezonie rozwinąć i jakoś fajnie dotrzeć do pucharów europejskich. I w przyszłym sezonie już naprawdę będzie można walczyć o te wyższe cele, ale do tego są potrzebne fajne wyniki. Z Augsburgiem wynik jest naprawdę przyjemny. Rashica oczywiście nie zawodzi, David tak samo strzela. No i wygrywamy na spokojnie 3-0. Cieszy mnie to, że debiut Brooksa w podstawowej jedenastce sprawia, że mamy, słuchajcie, czyste konto. To jest fajna sprawa. Plogman jest dogadany do wypożyczenia. Bardzo miły wyjazd do Londynu, więc mam nadzieję, że on będzie zainteresowany. <clears throat> A jak widzicie tutaj ja zaakceptowałem, więc sam piłkarz nie chciał odejść. Rozumiem, szanuję, nie każdy musi chcieć jechać do Turcji na wypożyczenie. Też jest to troszkę ciężki teren. Jak widać, środek pomocy grał nas wyjątkowo agresywnie. Dwóch zawodników z czerwonymi kartkami, chociaż nie wiem, czy to były bezpośrednie zawieszenia. Na to, co jest teraz interesujące, słuchajcie, to możecie zobaczyć, że Oyarzabal przychodzi jeszcze do Arsenalu, więc naprawdę grube transfery kanonierów. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe, że decydują się oni na tak wielkie wydatki.
No ale jakby no nie, w tej karierze nie mój cyrk, nie moje małpy, więc nie ma co się tym interesować. Czekamy sobie spokojnie <clears throat> na zakończenie tego okienka transferowego. Mamy ofertę transferu za Sargenta, ale oczywiście to jest piłkarz, którego odejście nas absolutnie nie interesuje. Ja wierzę w tego chłopaka i wierzę, że on tutaj naprawdę zdziała duże rzeczy. No i teraz czekamy, żeby Plogman odszedł. Schmidt został wypożyczony, więc to jest bardzo fajna sprawa, że on od nas odchodzi. Jeszcze zobaczmy na sam koniec tego okienka, czy jest może ktoś, kogo powinniśmy się pozbyć, a jeszcze tego nie zrobiliśmy. No tutaj nikogo takiego nie widzę. Bella Ketchup musi u nas zostać, bo to jest gościu, którego rozwijamy. I tak naprawdę, przyznam szczerze, teraz jesteśmy w stanie, przejrzyj oferty, czy ktoś chciałby go kupić? Bo tutaj oczywiście te wszystkie wypożyczenia zbywaliśmy, ale jeżeli ktoś się teraz zgodzi na ostatniej prostej tego okienka go kupić, ja jestem w stanie go sprzedać, nie jest to dla mnie najmniejszy problem. Serginho Dest oczywiście tutaj to jest piłkarz, którego musimy mocno rozwijać. Schursa tak samo musimy mocno porozwijać, to jest dla nas bardzo istotne. Kehrer nie jest nasz niestety, już po tym sezonie nie będzie. Jeżeli ktoś wypożyczy Grujewa, to jestem w stanie to zrobić. To jest ten Henry, którego mamy tutaj i ma potencjał, żeby stać się wyjątkowym. I powiem szczerze, to jakie pozycje on może grać, sprawia, że chętnie dam mu trening. Oczywiście Eduardo Cavaniga zostaje u nas, będzie rozwijany, bo to jest bardzo ważny element zespołu na przyszłość. Schmidt wypożyczony. Pomykala musimy jakoś rozwinąć, ale nie wiem, kiedy to zrobię, więc tak naprawdę moglibyśmy, chociaż nie, bo tych skrzydłowych to wykorzystujemy, więc tutaj już zbytnio nie ma się kogo pozbywać, tak czy siak. Jestem zadowolony z tego, jak ta jedenastka, w zasadzie nie jedenastka, ale cała kadra wygląda na zakończenie tego sezonu i uważam, że możemy być z tego naprawdę dumni. Ciekawy jestem, czy uda nam się w ostatniej godzinie sprzedać tego jednego piłkarza. To jest na pewno łakomy kąsek na rynku transferowym. Plogman odchodzi na wypożyczenie, to oczywiście także cieszy. My zaraz powinniśmy jeszcze zobaczyć numery na koszulkach, ale w sumie to już zrobimy w kolejnym odcinku. Schürz, dostajemy ofertę, ale nas on... Oj, nie, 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 nie. On nie odejdzie nigdzie. My go zostawiamy. Ja wiem, że go fajnie uda nam się rozwinąć i jakby liczę na niego, że jak najszybciej wbije tą ocenę ogólną. Teraz troszeczkę zwolniło nam się slotów treningowych, więc powinno być spoko. Proszę bardzo, za Miłosza zapłacono klauzulę odstępnego. W ogóle mnie to nie boli, i tak chcieliśmy go sprzedać, a przynajmniej 11 milionów wpada na nasze konto i fajnie, że dzieje się to jeszcze teraz. Oferta wypożyczenia z Freiburga Schursa mnie nie interesuje absolutnie. My nim będziemy grali, słuchajcie, my nim będziemy grali teraz naprawdę mocno. Przede wszystkim, nawet jeżeli nie w podstawie będzie wychodził, to jest dla nas istotne to, żeby się chłopak mógł fajnie porozwijać. Wypożyczenie Grujewa nas interesuje, na rok jestem w stanie to zrobić. Fajnie, gdyby tam poszedł i się porozwijał. Tutaj oczywiście odrzucamy to, do Freiburga on nie pójdzie, nie ma takiej możliwości. No i zobaczmy, 2 godziny do zakończenia tego okienka transferowego, jak to będzie wyglądało. Nic ciekawego się nie wydarzyło teoretycznie, gdyby nie fakt, Że do Bayeru przychodzi Pulisic, więc to jest coś, co bardzo nas boli, ponieważ to był ten, którego naprawdę mocno chcieliśmy u siebie zobaczyć i niestety tak się nie wydarzy, ale może to ruszy lawinę, bo oni tam mają jednego skrzydłowego, którego ja bardzo chętnie bym u nas widział, więc możliwe, że zobaczymy go w naszym klubie. Jak na razie jest pewne to, że zobaczymy się już jutro o godzinie 6 rano. Tymczasem bardzo Wam dziękuję, to był Koza, kanał Koza Stream. Na razie, piona!